Witam Was w Instytucie Matematyki. Rozwiązujemy trzydzieste pierwsze zadanie z tegorocznej matury poprawkowej i w tym zadaniu mamy wykazać, że dla każdej liczby rzeczywistej a i każdej liczby rzeczywistej b spełniona jest nierówność podana tutaj. Zacznijmy od tego, że wymnożymy sobie tą nierówność, zatem będziemy mieli pięć b kwadrat minus cztery a b plus a kwadrat. Żeby udowodnić, że ta y, liczba jest, ta nierówność jest spełniona, musimy pokazać, że to wszystko jest większe bądź równe od zera. Najlepiej za każdym razem jest to pokazać, zwijając naszą liczbę, tak ją przekształcając i zwijając, żebyśmy dostali wzór skróconego mnożenia. To, co na pierwszy rzut oka widzimy, to to, że mamy tutaj już a kwadrat, czyli to może być pierwsza część naszej nierówności. Potem mamy minus cztery razy a razy b i wygląda to całkiem podobnie do wzoru skróconego mnożenia i mamy pięć b kwadrat. Czyli patrząc na, tą, na ten wzór, możemy przypuszczać, że będzie to, będziemy to zwijać do wzoru na kwadrat różnicy, czyli a minus b do kwadratu równe a minus dwa a b plus b kwadrat. I teraz, żeby przekształcić ten wzór do czegoś podobnego do tego, zauważmy po kolei. Najpierw, ponieważ pięć b do kwadratu, b jest liczbą rzeczywistą i b kwadrat jest na pewno liczbą dodatnią, zatem możemy to zapisać dalej jako cztery b kwadrat plus b kwadrat, a ponieważ b kwadrat jest na pewno dodatni, więc jest to na pewno większe bądź równe od cztery b kwadrat, czyli dalej naszą tą początkową nierówność możemy zapisać jako pięć b kwadrat minus cztery a b plus a kwadrat. To jest większe bądź równe, korzystając teraz z tego, cztery b do kwadratu minus cztery a b plus a kwadrat, a to jest dalej równe. Wyciągnijmy sobie kwadrat z całego Tego, zatem będzie to dwa b do kwadratu minus dwa, tutaj nie mamy żadnego współczynnika, więc zostawmy to samo a, a tutaj zauważmy, że cztery y, można zapisać jako dwa razy dwa, czyli dwa możemy wciągnąć tutaj, b, i to jest nasz dokładnie drugi współczynnik, plus a kwadrat. No i już tutaj widzimy, że mamy naszą postać wzoru skróconego mnożenia na kwadrat różnicy, zatem możemy to dalej zapisać jako dwa b, ponieważ jest to nasz pierwszy wyraz podniesiony do kwadratu, minus drugi do kwadratu. I ponieważ mamy tutaj jakąkolwiek liczbę rzeczywistą podniesioną do kwadratu, wiemy, że będzie ona zawsze nieujemna, zatem jest to większe bądź równe od zera i to dokładnie mieliśmy udowodnić.